Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Tym razem dość niespodziewa- niespodziewanie wróciła do mnie seria sobotnie filmy sponsorowane. Możecie sobie znaleźć playlistę, w których mam inne filmy z tej serii. Oczywiście zachęcam rozmaitych autorów czy też wydawnictwa do podsyłania książek do zrecenzowania. I dzisiaj mam dla Was książkę pod tytułem Tajemnica Iwana, wydaną przez panią kryjącą się za pseudonimem. Zapraszam. Okej, więc co my tu mamy? Mamy tutaj do czynienia z literaturą młodzieżową, napisaną w ramach, rozumiem, jakiejś formy self-publishingu w Ridero. Ponadto autorka ukrywająca się pod pseudonimem Danuta Pisarska, chyba że ma Danuta na imię, to wtedy to jest taki, powiedzmy, półpseudonim. Ponadto autorka pozwala nam poczytać część książki na Ridero przed zakupem i zasadniczo możecie ją dorwać na w Empiku jako e-booka za zaledwie osiem złotych, co wydaje mi się bardzo, ale to bardzo uczciwą ceną. Książka ma co prawda tam chyba troszkę ponad sto stron, sto dwadzieścia dwie strony, więc jest to krótka pozycja. Oprócz tego autorka wydała Żniwiarkę, która jest z kolei mm, takim tam dramatem z elementami komedii i w ten sposób jest napisana, ale po nią jeszcze nie, sięgno, nie sięgnąłem. Niemniej chciałem oczywiście autorce bardzo podziękować za udostępnienie mi tychże pozycji i No i standardowo przejdę teraz do trzech rozdziałów recenzji. Na, na początku opowiem, o czym ta książka jest. Później wyciągnę z niej jakieś cytaty, żebyście poczuli mniej więcej, w jakim nastroju ta książka jest utrzymana. A na końcu opowiem o swojej ocenie i na samym końcu ją wystawię. Więc możemy standardowo jechać. Ale jeszcze nim to zrobimy, zerknijmy, jak autorka sama o sobie mówi, bo ja oczywiście mówiąc do Was mam tutaj otwarte Lubimy Czytać, nie to, że ja tak z głowy wszystkie te smaczki pamiętam. Autorka mówi sama o sobie, że lubi dobrą kawę o poranku i wschodzące słońce. Lubi także opowiadać, stąd jej pasja do pisania. Uważa, że książki, na ile historia pozwala, powinny zawierać w sobie humor. Nie znajdziecie w mojej twórczości krwawych horrorów, to nie ja. Cała lista moich pomysłów jest już zapisana od dzieciństwa, więc cieszę się, że życie dało mi szansę, aby je realizować. Gdy zabraknie mi weny na twórczość, powiadomię Was, lecz pewnie minie jeszcze sto lat. Innym słowy, autorka zaczyna, ma bardzo dużo pomysłów. Jedna jej książka jest z dwa tysiące osiemnastego, druga z dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli czytam chronologicznie. Tajemnica Iwana jest starszą pozycją. No i co my tu mamy? Postaram się możliwie w najmniejszym stopniu spoilerować książkę. Zasadniczo już od pierwszych stron napotykamy naszego głównego bohatera, który jest dzieckiem, bodajże dziesięcioletnim, nazywa się Iwan Zachary McGray i poznaje on Emmę, która jest supermodelką, i śledzimy po prostu ich specyficzną relację. Początkowo być może będziecie mieli takie wrażenie jak ja, czyli że jest to dorosły zaklęty w ciele dziecka. Jego myśli wewnętrzne są nad wyraz dojrzałe nad swój wiek. Może on nie ma dziesięciu lat, ale na pewno nie był nastolatkiem, więc powiedzmy, że mógł mieć dwanaście, ale kojarzę, że bliżej, bliżej dziesięciu i niżej. Ale no dobra, no jakby nie będę teraz wyszukiwał dokładnie ile, ile ten dzieciak miał lat. No i tu się mogło wydawać, że właśnie to pójdzie w tą stronę, że jest tutaj jakaś dziwna, dziwna opcja, dlaczego to dziecko jest dojrzałe, coś nadnaturalnego. Nie powiem wam, jak to się skończyło, bo, bo bym tutaj wam zabierał, zabierał po prostu przyjemność z czytania. Odradzam też trochę czytać opinie na Lubimy Czytać, ponieważ tam, tutaj mówię, że on miał siedem lat, to jeszcze bardziej wydaje się, wydaje się dziwne, tak jak on to tutaj opowiadał. Znaczy jak on myślał i jak on opowiadał innym ludziom o swoich stanach wewnętrznych, ale generalnie odradzam, odradzam czytanie wszystkich tutaj, znaczy nie wszystkich, ale myślę większości z tych opinii pod książką, ponieważ są one dość, rzekłbym, spoilerogenne i mogą wam zepsuć książkę. Co jeszcze warto powiedzieć, to to, że jak widzicie zresztą gdzieś chyba, jeżeli mnie pamięć nie myli, po tej, nie, po tej stronie, to nasz główny bohater ma na sobie od początku taki zabawowy strój Supermana, którego nie chce się pozbyć. No i zasadniczo zawiązuje się pewna relacja między nim a tą supermodelką. To żaden spoiler, bo to jest praktycznie na samym początku. I po prostu dzieją się rzeczy, dzieje się życie, po prostu tego typu historie. Myślę, że wiele więcej wam nie mogę zdradzić, bo po prostu zacząłbym spoilerować, to jednak tylko tam sto dwadzieścia stron. No i co my tu mamy jeszcze? Hmm.
No jeśli chodzi o cytaciki, to mam dla was parę. Ta jednak dobrowolna utrata wolności była dla mnie niezrozumiała, ponieważ wszyscy musimy liczyć się z tym, że kiedyś ogarek życia, który został nam przypisany w chwili narodzin, po prostu się dopali. Jak zatem odfrunąć na drugi brzeg, nie poznając prawdziwego szczęścia i wolności za pomocą codziennego spokoju i uśmiechu z naj, najprostszych rzeczy? Ja jednak wybrałem bycie bohaterem. To był pierwszy cytat, w którym właśnie sam do siebie nasz młody, nasz młody bohater opowiada. Co tam oglądasz, mój mały Supermanie? Zapytała ta modelka, siadając przy nim. Ironmana ostatni sezon. D, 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 d. A ten Iron Man jaką moc posiada? Ognie, jak namierzy przestępcę, nie można przy nim, przed nim uciec. Jednak ja najbardziej lubię Supermana. I tu się zastanawiałem, do, znaczy się zastanawiałem, bo tam znamy tego postać Ironmana z, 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 z po prostu filmów Marvela. No i no powiedzmy, że te tam on chyba jak się rakiety wystrzeliwywał, więc powiedzmy, że to jest moc ognia, ale jakoś to mi zgrzytało i zgrzytało mi to też dalej. Zaraz, czy mi się uda to znaleźć. Tak, na początku wyszło, że on, on oglądał serial o Iron Manie, ale później sprawdziłem, że faktycznie jest chyba jakiś dość niszowy serial Iron Manowy. No i tu jest też kwestia taka, że na przykład dalej ten nasz bohater mówi, że dowie się, jak Clark Kent rozwiązał sprawę Wonniego Rincha, którego oskarżono o morderstwo listonosza. I to również wydało mi się takie dość dziwne, bo Superman i zarówno te kreskówki, jak i jakieś tam inne, inne elementy związane z D C Universe raczej nie wiązały się z rozwiązywaniem spraw niesłusznie skazanych jakichś ludzi. Jeśli chodzi o jakieś takie śledztwa, to raczej myślę, że mógłby to być Batman, a nie Superman, ale być może nie jestem aż tak głęboko w świecie D C i nie wiem, czy, czy nie było jakichś seriali, w których Superman oczyszczał z zarzutów jakichś ludzi.
No więc biorę, biorę to z całym dobrodziejstwem, którym to wszystko jest poustawiane. W każdym razie biorę z całym dobrodziejstwem inwentarza to, że, że faktycznie Superman mógł być, być również takim śledczym trochę. Po prostu moja nerdoza z lat dziecięcych i nastoletnich się tu odpaliła i zacząłem rozkminiać, o co tu chodzi i skąd Iron Man i Superman tego typu. Mm. Dobra, to nie. To byłby zbyt spoilerogenny cytacik. Mm. Dobra, to też nie, chociaż tam też mi troszkę zazgrzytało. To był dalej ta kwestia tego Supermana jako super, jako super śledczego. No bo ta, ta kwestia bycia superbohaterem i ta kwestia superbohaterów jako takich bardzo mocno się tam przewija w całej, w całej opowieści. No i sam koń-, sama końcówka jest bardzo fajna. Fajnie tak podsumowuję, ale <laughs> też widzę, że nie mogę jej zas-, za-, zacytować, bo zaspoileruję wam całą książkę. No ale generalnie końcóweczka bardzo na plus. I jeśli chodzi o moją ocenę tej książki, to mimo że bardzo oczywiście jestem wdzięczny Danucie za, za mi jej udostępnienie, to muszę powiedzieć, że faktycznie ten styl wydawał mi się do dopracowania. Też fajnie byłoby, gdyby nasz główny bohater trochę bardziej był dzieckiem, a nie tym, kim był przez większość książki.
No niemniej sama kategoria jej to jest literatura młodzieżowa, więc myślę, że i dla młodszych, i dla starszych nastolatków to nie byłaby taka zła książka. Raczej, raczej bym ją polecił z czystym sumieniem. No, opowiada o dość trudnych sprawach i to jest też jej duży atut. Interesujące jest też to, że de facto skupia się na sprawach najważniejszych, zamiast próbować tam opowiadać nam, nie wiem, jakąś taką wielo, wielowątkową i w gruncie rzeczy rozmywającą całość historię. Tutaj mamy raczej jedną ścieżkę bez żadnych udziwnień typu parę point of view, jak, w, jak, jak tam u George'a R R Martina. No tutaj jest jednowątkowa, że tak powiem, historia. Im młodszy bym był, tym bardziej bym ją docenił. Niemniej jednak nie mogę dać jej więcej niż takie siedem i pół, osiem na dziesięć. Podnoszę też ocenę, przynajmniej jedno oczko za to, o to, za to, że jest ona dostępna właśnie w takiej przystępnej cenie jako e-book. Mm, oczywiście niektórzy nie lubią czytać elektronicznie, no jednak naprawdę osiem złotych, gdzie to zwykle mogło być dziewiętnaście albo dwadzieścia dziewięć, to naprawdę na duży plus. I jestem też zaskoczony, że jest tak dobrze sformatowana, mm, bo najpierw otworzyłem Żniwiarkę, która jest nowszą książką i tam są jakieś problemy z formatowaniem, ale o tym opowiem Wam w kolejnym, w kolejnym odcinku, kiedy tylko ją doczytam i nagram dla Was. I to wszystko. Dzięki. Cześć. No i oczywiście szybkie postscriptum. Zapraszam do lajkowania, komentowania, subskrybowania i zachęcam do wszelkich komentarzy, dyskusje zawsze są spoko. Odezwę się oczywiście też do autorki, żeby dać znać jej, że książka została już przeczytana. Dzięki, cześć.